Czytam książki. Witajcie w czytaniu książek. Mam dziś przyjemność mieć w ręku y, tom trzeci serii Christina. Tym razem książka napisana przez samą Christinę. Przeczytam najpierw część notki z tylnej okładki, a potem jeden z rozdziałów. Pierwsze dwa tomy serii książek Christina, napisane przez jej matkę Bernadette von Dreien, opowiadały początek historii Christiny i niezwykłe okoliczności jej narodzin, dzieciństwo i dorastanie oraz rozpoczęcie jej działalności publicznej aż do wiosny dwa tysiące osiemnastego roku. Niniejszy, trzeci tom składa się wyłącznie z własnych słów Christiny, zebranych podczas jej wykładów i wywiadów w dwa tysiące osiemnastym i dwa tysiące dziewiętnastym roku. Christina opowiada o tym, kim my, ludzie, naprawdę jesteśmy, dlaczego warunki na Ziemi są dziś takie, jakie są i jaki pozytywny kierunek może odebrać, obrać globalny rozwój. W ten sposób daje nam ufność i nadzieję na przyszłość pełną wewnętrznego i zewnętrznego spokoju oraz utwierdza nas w przekonaniu, że mimo wszystkich ponurych prognoz na koniec wszystko będzie dobrze. To była część notki z tylnej okładki książki tomu trzeciego Christina. Ten tom ma swój tytuł Świadomość tworzy pokój. A ja teraz przeczytam rozdział jedenasty. We are Peace Impulse. Mówiąc po polsku, my jesteśmy pokojem. Pokój to nie stan, który tak po prostu nagle się pojawia. Pokój jest decyzją każdego człowieka prowadzącą do pokoju na całym świecie. Wszyscy chcemy pokoju na świecie i dla całego świata. Nadszedł czas, abyśmy sobie uświadomili, to my jesteśmy odpowiedzialni za Ziemię. My, jako obywatele Ziemi, jesteśmy tymi, którzy zmienią świat. Jeżeli naprawdę pragniemy pokoju na świecie, powinniśmy zrozumieć, że podstawą pokoju zewnętrznego jest pokój wewnętrzny w każdym z nas.
Nadszedł czas, abyśmy na przemoc na świecie odpowiadali miłością i żyli zgodnie z naszym sercem. Nasze serca to nic innego aniżeli miłość, która się wyraża jako prawda, ucieleśnia się jako człowiek, objawia jako radość i żyje jako wolność. Ponieważ jesteśmy ludźmi, uczymy się rozumieć, co to znaczy zmieniać z miłością i poprzez miłość, żyć z prawdą i myśleć z wolnością. Kluczem do pokoju nie jest polityka. Jesteśmy nim my, obywatele tego świata. W chwili, w której serca grupy ludzi będą bić w tym samym rytmie, skupionym na pokoju i świetle dla całego świata, otworzą się wrota pokoju i wolności dla całej ludzkości. Mamy wolną wolę. Zależy więc od nas, czy powiemy tak pokojowi i zaczniemy według niego żyć, czy jeszcze będziemy się wahać. Gdy powiedziawszy tak, zaczniemy działać pokojowo, wtedy rozpoczniemy zmienianie świata. Ważne, abyśmy zrozumieli, że każdy, nawet najmniejszy czyn ma swój skutek. Wszyscy jesteśmy ze sobą połączeni w energetycznym polu ludzkości. Każdy, kto w fizycznym świecie czyni choćby coś małego dla pokoju, wysyła swój czyn w globalne pole ludzkości i dodaje swą iskierkę pokoju do całości. Kluczem do bramy pokoju i wolności dla ludzkości jest wspólne ukierunkowanie naszych serc. A kluczem do wspólnego kierunku jest życie według tego, co nosimy w sercach. Im więcej ludzi będzie żyło swoim sercem, tym bardziej ta umiejętność, ta informacja wpłynie do energetycznego pola ludzkości. Im więcej ich będzie w polu ludzkości, tym łatwiej będzie tym, którzy przyjdą w przyszłości. Każdy człowiek kierujący się swoim sercem rozpala ogień miłości i pomaga rozpłomienić dotąd jeszcze ciemne pochodnie, aby każdy otrzymał szansę na to, by nosić w sobie ogień miłości i przejść przez bramę pokoju i wolności. Albowiem pokój na świecie zaczyna się od pokoju w nas samych. Dlatego każdy człowiek jest wezwany do bycia ucieleśnieniem własnego serca w swoim życiu, aby ustanowić tutaj miłość, prawdę oraz wolność, aby powstał pokój i zajaśniał ogień miłości. Po tym tekście następuje dwadzieścia cztery punkty, które ja już kiedyś czytałem. dwadzieścia cztery punkty, jak żyć, aby być pokojem.
Christina pisze o tej treści tak. Projekt We Are Peace nie wyszedł ode mnie. Mnóstwo ludzi na długo przede mną zaczęło mówić o tych punktach albo po prostu żyć zgodnie z nimi. Na długo przede mną byli ludzie, którzy żyli zgodnie ze swoim sercem i traktowali innych ze zrozumieniem, współczuciem i akceptacją. Ktoś, kto jest w swoim sercu, w oczywisty sposób postępuje zgodnie z tymi wskazówkami. Ulotka jest jedynie przypomnieniem, że nasza pierwotna ludzka natura zasadza się na sercu i miłości. Gdy tylko społeczeństwo odbiega od pierwotnie naturalnych cech bycia człowiekiem, powstają destrukcyjne warunki, takie jak te, z którymi dzisiaj mamy do czynienia. Jeżeli chcemy, aby nasz świat na dłuższą metę stał się piękniejszy i bardziej pokojowy, jeśli chcemy społeczeństwa, które będzie się znów opierało na sercu, które myśli i działa konstruktywnie, to pierwszy krok polega na tym, abyśmy zmienili siebie samych. Ta zmiana dotyczy całej naszej świadomości, zarówno naszego myślenia i odczuwania, jak i naszego mówienia i działania. Zmieniając myślenie, zmieniamy uczucia, a kiedy zmieniamy myśli i uczucia, zmienią się również nasze postępowanie. Wszystko, co dzieje się obecnie na Ziemi, dzieje się poprzez nas, ludzi. Oznacza to, gdy tylko my, ludzie, się zmienimy, natychmiast zaczną się dziać inne rzeczy. Powinniśmy przestać ciągle szukać winnych i tym samym wciąż kręcić się w kółko wokół rozwiązywania naszych problemów. Co się stało w przeszłości, to się stało i nie możemy tego cofnąć. Możemy jednak wyciągnąć naukę z przeszłości i lepiej postępować w przyszłości. Chodzi o to, abyśmy sami stali się tym, co chcemy zobaczyć na tej planecie w przyszłości. Okoliczności się nie zmienią, dopóki będziemy pasywnie siedzieć i czekać, aż wszystko w tajemniczy sposób się ułoży. Żyjemy na Ziemi i wspólnie ponosimy odpowiedzialność za nią oraz za to, co się na niej dzieje lub też nie dzieje. Jeśli chcemy mieć piękniejszy świat, ta zmiana może zacząć się tylko od nas, ludzi, i to od każdego z nas. Ponieważ nie możemy zmienić nikogo innego, tylko siebie. Jakiejkolwiek zmiany pragniemy na świecie, pierwszym krokiem zawsze jest zadanie sobie pytania, co ja mogę zmienić w sobie? Moim zdaniem to jedyny sposób, że ludzie na całym świecie otrzymują pomysły, jak można coś ulepszyć i że następnie będą wspólnie realizować te pomysły. Tylko wspólnie jako ludzkość może nam się udać, a nie wtedy, kiedy każdy będzie działał na własną rękę.
Potrzebujemy siebie nawzajem, aby dokonać globalnej zmiany. Jeśli chcemy przemienić świat, jeśli chcemy pokoju, to musimy zrozumieć, że to nie Ziemia jest problemem, tylko nasze zbiorowe myślenie i działanie jako społeczeństwa. Jako że to my, ludzie, jesteśmy problemem, rozwiązanie polega po prostu na tym, abyśmy zaczęli inaczej myśleć i inaczej działać. Patrząc na to, dokąd doprowadziło nas obecne myślenie, jest logiczne, że nie dotrzemy nigdzie indziej z tym samym myśleniem. W tym rozdziale teraz następują pytania, pytania uczestników seminariów, na których była Christina, i odpowiedzi Christiny. I tytuł podrozdziału: Czym jest pokój? I pytanie. Twój impuls nazywa się We Are Peace, pokój światowy to my. Co rozumiesz pod pojęciem pokoju? Odpowiedź Christiny. Pokój to przede wszystkim stan świadomości. Nic politycznego lub zewnętrznego. Pokój jest wewnętrzną częstotliwością wibracji. Pokój oznacza nie tylko to, że nie prowadzimy wojen z innymi, lecz także to, że działamy z miłością. Jeśli nie chcemy wojny, lecz pokoju, to nie zaistnieje tak, że odpowiednie strony zwołają spotkanie kryzysowe i wynegocjują traktaty pokojowe. Dopóki będziemy musieli zawierać traktaty pokojowe, dopóty nie będzie to pokój, który naprawdę utrzyma się długotrwale. Traktaty to nic innego jak to, że nie ufasz drugiej stronie i chcesz mieć pisemne potwierdzenie, że na pewno dotrzyma słowa. Ale jeśli obie strony naprawdę są w sercu, automatyczną konsekwencją jest to, że żadna z nich nie zrzuci jakichś bomb. Tutaj, w Europie Środkowej, obecnie nie mamy wprawdzie żadnych konfliktów wojennych. Pamiętajmy, że to było pisane w dwa tysiące osiemnastym roku. Ale mimo to jesteśmy zbiorowo w stanie świadomości, który nie jest pokojowy. Większość ludzi nie jest jeszcze w swoim sercu. Inaczej na przykład nie kłóciliby się ze sobą. Wszystkie dwadzieścia cztery wskazówki opisane w ulotce są logicznymi konsekwencjami bycia w sercu. Zostaliśmy wychowani do przestrzegania etyki państwowej, ale właściwie powinniśmy przestrzegać etyki naszego serca. Prawdziwa etyka może pochodzić jedynie z serca. Jeśli wszyscy ludzie zaczną robić to, czego pragnie ich serce, wtedy kiedyś stanie się to nową etyką państwową. Wtedy zapanuje też pokój.
Podrozdział Pole ludzkości, naddusza ludzkości. Pytanie. W tym tekście mówisz o globalnym polu ludzkości. Co to dokładnie znaczy? Odpowiedź. Zawsze, kiedy kilka indywidualnych dusz się spotyka, z ich wspólnej energii tworzy się pole energetyczne, które można by nazwać nadduszą. Każdy region ma taką nadduszę, również każdy kraj i każdy kontynent. Każda grupa ludzi ma nadduszę, również cała cywilizacja. Nadduszę całej ludzkości można by nazwać polem ludzkości lub duszą ludzkości. Ponieważ urodziliśmy się na Ziemi jako ludzie, wszyscy razem tworzymy to globalne pole ludzkości i jesteśmy przez nie wzajemnie połączeni. Kiedy jakiś człowiek gdzieś na Ziemi coś myśli, czuje, mówi albo robi, wtedy ta informacja natychmiast jest wysyłana do pola ludzkości i tam na zawsze zapisywana. Oznacza to, że wszystko, co kiedykolwiek zostało pomyślane, poczute, powiedziane lub zrobione przez istotę ludzką, nieważne jak wielkie lub jak małe to było, zapisuje się energetycznie w duszy ludzkości. Jako że każdy człowiek jest połączony z polem ludzkości, albo świadomie, albo nieświadomie, my wszyscy mamy możliwość wejścia do tego pola i uzyskania dostępu do wszystkich informacji, które kiedykolwiek zostały tam zapisane. W ten sposób jesteśmy połączeni z każdym innym człowiekiem na tej planecie. Nic nie jest od siebie oddzielone. Wszystko, co robicie, wpływa błyskawicznie na nadduszę ludzkości i tym samym dociera do wszystkich innych. Z tego powodu ponosisz wielką odpowiedzialność za to, co myślisz, co mówisz i co robisz. Jeśli jako pierwszy pomyślisz lub zrobisz jakąś rzecz, twój impuls w nadduszy ludzkości stwarza nową możliwość. Ktoś inny może wtedy przyjąć twój impuls i rozwijać go dalej. Gdy więc tylko ktoś zrobi pierwszy krok, następny nie musi robić go od nowa, tylko pominąć niektóre etapy, a tym samym szybciej posuwać się naprzód. Nawet jeśli nie potrafisz jeszcze świadomie nawiązać połączenia z polem ludzkości, bardzo możliwe, że nieświadomie otrzymasz nagły impuls, który został umieszczony w polu przez kogoś innego.
Dlatego zdarza się, że różni ludzie w różnych miejscach niemal w tym samym czasie wynajdują jakieś rzeczy, pozornie niezależnie od siebie. Im więcej ludzi myśli lub robi to samo, tym większą przybiera to wagę i w końcu staje się samonapędzającym się zjawiskiem. Oznacza to również, im więcej ludzi rozszerza swoją świadomość i podnosi swoją wibrację, tym bardziej rozszerzanie świadomości i podnoszenie wibracji jest zapisywane w duszy ludzkości i tym łatwiej będzie innym się do tego przyłączyć. Dlatego kiedy uświadamiamy sobie coś, kiedy odważamy się zrobić coś nowego, kiedy podnosimy swoją wibrację lub przyczyniamy się do globalnego pokoju, służy to nie tylko nam samym, lecz także zawsze całej ludzkości. Każdy pojedynczy pozytywny impuls jest jak mały punkt, punkt światła w polu ludzkości i każdy z tych punktów gromadzi się w zbiorowej kuli światła, która staje się coraz większa i większa. W ten sposób w polu ludzkości rośnie coś w rodzaju energetycznej kuli informacyjnej, a im więcej ludzi myśli, czuje, mówi lub robi to samo, tym więcej energii, tym więcej wagi przybiera ta kula. Rozprzestrzenia się to jak pożar. Im więcej energii świetlnej powstaje, tym więcej ludzi ma dostęp do tej kuli, nawet jeśli nie szukają go świadomie. W którymś momencie powstaje z tego ogromna globalna fala, która w pewnym punkcie w jednej chwili wszystko zaleje. Właśnie w ten sposób nastąpi zbiorowe przebudzenie ludzkości. Dlatego ważne jest, aby każdy z nas zaczął już teraz, aby mogło powstać jak najwięcej pozytywnych iskier informacyjnych. Podrozdział Niestosowanie przemocy w odżywianiu. Pytanie. Jeśli chcę postępować zgodnie z Twoją zasadą, ani w myślach, ani w słowach, ani w czynach nie wyrządzaj szkody innemu stworzeniu. Co wtedy z odżywianiem? Odpowiedź. Sprawa z jedzeniem jest rzeczywiście trochę skomplikowana. Ponieważ wszystko żyje, nie możemy jeść niczego, co nie byłoby żywe. Pytanie, czy dana istota żywa chce być zjedzona, czy tego nie chce. Każde życie ma jakieś zadanie i jednym z nich może być zostanie zjedzonym. Sałaty na przykład mają to zadanie. Przynajmniej na mnie żadna sałata jeszcze nigdy nie krzyczała, a nie raz to się zdarzyło. Jedna sałata faktycznie nie chciała trafić do koszyka z zakupami.
Istoty światła akceptują wolną wolę innych. Istoty nieświatła nie szanują tej wolnej woli. Na tym polega różnica. Dlatego istoty światła jedzą tylko te istoty żywe, które zgadzają się na bycie zjedzonym. Oznacza to, powinniśmy jeść to, co przez naturę zostało dla nas, ludzi, przeznaczone do jedzenia. Nie powinniśmy patrzeć z góry na zwierzęta, ponieważ możemy się od nich wiele nauczyć. Nawet od much. Swoją figlarnością pokazują nam, że również moglibyśmy traktować życie z większym poczuciem humoru i z większą lekkością. Wszystkie zwierzęta mają emocje i niektóre z nich rozumieją świat o wiele lepiej niż my. To, jak obecnie traktujemy zwierzęta, w żaden sposób nie jest odpowiednie. W naturze nie jest przewidziane, aby zwierzęta były trzymane w klatkach lub zarzynane. Pod tym względem musi się coś zmienić. Moi drodzy, przeczytałem wam rozdział jedenasty z książki Christina Świadomość tworzy pokój, tom trzeci, napisanej przez Christinę. Bardzo wam dziękuję za wysłuchanie. Do następnego czytania. Cześć.